Słuchajcie, ogólnie to już wykluły mi się gęsiaki, tylko musiałem wcześniej je ewakuować. Sorki za takie wiaderko, akurat takie mam, takie mocno brudne. Już wam pokazuję. Tutaj się osuszają jeszcze dwa gęsiaki. Tutaj się jeszcze jeden będzie wykluwał. Będę musiał mu delikatnie pomóc, bo z tych jajek pozostałych już nic raczej nie będzie. No i pokażę wam jeszcze... Czekajcie, ile mi się wykluło? Bo dzisiaj zabierałem około 12. 12 gęsiaków plus to jeszcze dwa i ten jeden to będzie około 15, z tego co <laughs> dobrze policzyłem. Także no tak to wygląda, możecie zobaczyć. Postaram się jak najlepiej pokazać. Tak wygląda, tak się zachowuje mały gęsiak po wykluciu. Coś takiego. Ten też się niedawno wykluł. To ogólnie jest biała gąska, a to jest garbonosa.